Nowe przygody braci Mario. Przygody Super Hydrauera.
On ją zaraz złapie, Mario. Wolę nie patrzeć. O! Gdybym wiedział, że tak cię to poruszy, nie instalowałbym w Grzybolandii telewizji z prawdziwego świata. Ojej, paniusiu, nie panikuj! Wezwij Super Hydrauera!
Zawołam Super Hydrauera! Pomóż mi, Hydrauerze, proszę!
Zaraz po reklamie powracamy do serialu.
O rety, sądzisz, że Hydrauerowi uda się uratować tę kobietę? Możesz na to liczyć. Nasz bohater nigdy się nie spóźnia.
Ej, patrz! Tato postanowił trenować aerobik, żeby dojść do szaleńczej formy! Świetny pomysł!
Przestańcie, głupole! Nie ćwiczę aerobiku! Po prostu miałem atak szału!
Hej, tatko! A czemu właściwie masz atak szału?
Bo znalazłem mapę skarbnicy monet ze świata rur, którą chcę okraść! A za każdym razem bracia Mario próbują mnie powstrzymać! Muszę w końcu coś wymyślić, żeby się ich pozbyć!
Tatko królu, królu tatku, chodź szybko zobacz!
Co robi Cizzi?
Po co kupować zabawki w sklepie, skoro można wyciągnąć je prosto z telewizora?
Tak, super Cizzi, tak!
Jak mam wpaść na genialny plan pozbycia się braci Mario przy tym, co się tu dzieje?
A teraz kolejna odsłona serialu Super Hydrauer.
Super Hydrauer na ratunek! Szybszy niż gumowy przepychacz! O! Mocniejszy niż klucz do rur! O! Zdolny okiełznać klejącego śmierdzia ruchem nadgarstka!
Mój bohater!
Super Hydrauer! To jest to! Z jego pomocą wyślę braci Mario w dół kanału ściekowego.
Jau!
Hydrauerze, mam dla ciebie zajęcie.
Przyjmuję na zapisy. Mam teraz przeciek w kuchni.
A babka poczeka. To bardzo ważna sprawa. Walnie dobrzy hydraulicy planują skok na skarbnicę monet. Pomożesz mi przenieść monety z powrotem tu na zamek dla ochrony przed tymi złodziejami.
Nie lękaj się! Super Hydrauer ich nauczy, że brud nie ma żadnych szans!
A niech to klopsik, znowu nie działa.
No co ty, ominie nas fragment, kiedy Hydrauer ratuje kobitkę z zalanej kuchni. O!
Kradzież, skarb, świat rur. Spróbujcie mnie powstrzymać. Wasz wróg, król Kupa.
Uuu, to straszne.
Jasne, nie damy mu zabrać wszystkich złotych monet.
Miałem na myśli fakt, że do końca tygodnia nie obejrzymy już serialu.
Ale to, co widzieliśmy, nas zainspiruje. Zrobimy wszystko, żeby powstrzymać króla, biorąc przykład z Hydrauera.
To jest wejście do podziemnego labiryntu rur. Tam kryje się skarb. Umiesz się tam dostać?
Przez ścieków rozstaje, Hydrauer w wysiłkach swych nie ustaje.
To ja się chyba odsunę. Ależ łatwo dał się nabrać. Ciekawe, co ja kupię za te wszystkie złote monety. Może liniowiec? Krążownik szos?
Wszystkie twoje plany właśnie się zatkały.
O rany!
Hej!
Powiedz to mojemu partnerowi! Hydrauerze! Są tu ci paskudni mali złodzieje!
Super Hydrauer!
Super Hydrauer!
Wow!
Mój idol tutaj, osobiście! Mogę prosić o autograf?
Zdrajca!
Jak nie, to ja mogę poczekać.
Przynosicie wstyd naszej profesji!
<laughs> To rabusie, Hydrauerze! Łap ich!
Hydrauerze, jesteś naszym bohaterem! Ściągnęliśmy telewizję, żeby oglądać twój serial.
O, wpuścił tu węża!
Skieruj go tam!
Hydrauer dał się nabrać na moją opowiastkę i doskonale.
Teraz mi nie uciekną! Hej!
Co się gapisz? Trzeba znaleźć skarbnicę i przenieść monety do mojego zamku, zanim te łotry je ukradną!
Musimy wytłumaczyć Hydrauerowi, że się pomylił.
Kupa napisał, że będzie chciał ukraść skarb. Założę się, że właśnie tam zabiera Hydrauera.
Tak, ale skąd mamy wiedzieć, gdzie iść?
To proste jak placek pizzy. Ene due like Mario! Dawaj, braciszku!
Skarbnica nie może być daleko. Lepiej sprawdzę mapę.
Nie pozwólmy Hydrauerowi ukraść skarbu. Zamkną go w więzieniu. Skasują jego serial.
Nie ukradnie, jeśli my będziemy pierwsi. Musisz tylko wyrwać kupie mapę.
Jesteś pewien, że twój plan się powiedzie?
Zaufaj mi.
Hej tam! Wyzywam cię, ohydna ognista piranio! A mówiłeś, że nie będzie bolało! Wow! O, ja!
O!
Pan wybaczy, że tak nagle, to ja już pójdę!
Łap go, Hydrauerze, ma moją mapę!
O!
Ja ją wezmę.
Luigi ma kłopoty.
Wy macie przepychacz, ale ja mam mapę.
Miałeś, ale nie masz.
Oddawaj ją!
Riding down the pipeline doing 75, racing with the rapids trying to survive. Running to be rescued from an enemy attack. Danger's right ahead of us, so don't look back. Chill out, keep your cool. Super Plumber is nobody's fool. Chill out, when the going gets tough. Super Plumber knows his stuff. Whatever lies ahead, we'll get through it if anybody can. Super Plumber. Chill out, keep your cool. Yeah. Super Plumber is nobody's fool. Chill out. When the going gets tough, Super Plumber knows his stuff. Chill out, just keep your cool. 'Cause Super Plumber knows his stuff.
Patrz! Ślady Hydrauera i kupy. Chodź!
No i jest! Słynna skarbnica świata rur! Dobra, twardzielu, wyważ te drzwi! <laughs> Nareszcie! Całe złoto krainy rur jest moje! <laughs>
Wywołaliśmy przeciek!
To twój problem! Ci dwaj nie są złodziejami! Ja jestem!
Hej, wracaj tu!
Próbowaliśmy ci powiedzieć.
A to oślizły gad oszukał mnie. Przynoszę wstyd profesji hydraulika.
Przestań, jesteś naszym bohaterem. Wszystko, co wiemy, wiemy od ciebie.
Tak, jak na przykład taranowanie 15-calówką. Uwielbiamy to!
Zaraz wybuchnie!
Dobra, panowie chirurdzy, przed nami wiele roboty!
Tunel przestrzenny! Ja jestem w domu!
Nie tak szybko, kupa!
O rany! Tak wam się tylko zdaje!
Uciekł nam!
Dalej, Luigi! Spróbujmy zmyć złodziejowi głowę!
Udało się! Mam złoto!
Hej, to nie fair! Puszczaj mnie!
Najpierw użyj różdżki, żeby umieścić Hydrauera w telewizorze.
Dobra, dobra! Na żartach się nie znacie?
A co ze skarbem świata rur?
Odniesiemy go na miejsce! Wracaj do telewizji! Ratuj tę paniusię w kuchni!
Rób, co masz robić, Cici! A to, gdyby zachciało ci się znowu wyciągać stamtąd Hydrauera. Dalej, Super Hydrauer! Dalej!
Hey, can we pick heroes or what?